Nie, no nie włączyło się.
Nie ścisnęłem.
Dobra, więc zaczynam jeszcze raz. Dobrze, że na drugim pytaniu się może. Jeśli miałbyś zjeść kolację z osobą znaną, żyjącą lub nie, to kto by to był i dlaczego?
Ze Stephenem Kingiem, żeby porozmawiać z nim o książkach. Tak jak już mówiłem.
<laughs> Dobrze, to powtarzam jeszcze raz drugie pytanie. Lubisz czytać książki? Jeśli tak, to podaj kilka tytułów swoich ulubionych.
No przede wszystkim Mroczna Wieża Stephena Kinga, opowiadania Lovecrafta.
Mhm.
To bardzo mi się podobało.
To jest czyje?
No też Kinga.
Też Kinga.
Quo Vadis? Sienkiewicza już ci mówiłem kiedyś.
Mhm.
Hrabia Monte Cristo, o którym sobie ostatnio przypomniałem.
Mhm.
Faraona Prusa.
Sporo tego.
No.
To trzecie pytanie. Jeśli mógłbyś za darmo zwiedzić 3 miejsca na ziemi, to które byś wybrał?
Japonia, Stany i Islandia.
Aha, to... no dobra. No dobra. Jaki styl ubierania się preferujesz? Ubierania się preferujesz? Tak powiem.
Luźny, swobodny. Taki nie za bardzo obcisły.
A ja jaki styl ubierania preferuję?
U mnie czy u siebie?
U siebie na przykład.
Też jakiś luźny chyba. Sportową elegancję ty lubisz. Przede wszystkim.
No dobrze. Jakiej muzyki słuchasz? Podaj ulubione zespoły i wykonawców.
No to wspominałaś, słucham metalu najwięcej.
Mhm.
Im dłużej siedzę w domu, tym więcej nowych zespołów odkrywam z różnych jakby języków.
Mhm.
Z ulubionych zespołów. Na pewno takie zespoły jak Disturbed, jak Nightwish, jak Sabaton, jak Amon Amarth.
A coś poza metalem?
Czy poza metalem?
Takiego, żebyś męczył cały czas? To jest coś?
Jest taki ziomek, nagrywa na YouTubie. Nie wiem, czy on ma jakiś jeden określony gatunek muzyki, on nazywa się Nathan Wagner.
Mhm.
I on ma takie bardzo emocjonalne utwory, które potrafią wykrzesać trochę emocji w człowieku.
Aha, o. No to nie znałam. Nie znałam. Dobra, lecę dalej. Czy śledzisz trendy na bieżąco? Teraz będzie poprawna kolejność.
Jeśli mówimy o modzie, to nie. Jeśli o muzyce, no to staram się.
Siódme. Jaki jest twój ulubiony deser?
Deser?
Mhm.
Wszystko, co ma czekoladę w sobie.
No ale musisz mieć jakiś jeden ulubiony.
O Jezu.
No mój to jest sernik na przykład.
No mój pewnie czekolada, zwykła tabliczka czekolady.
Zwykła tabliczka mlecznej czekolady, tak?
No.
Dobra. Dalej.
Białej, o, białej najlepiej.
Ósme pytanie to jest hit.
Hmm?
Lubisz sport?
Lubię, tylko rzadko uprawiam.
<laughs> A jaki?
Bieganie.
Lubisz bieganie, sport bieganie.
Tak, lubię biegać.
Dobrze. Dziewiąte. Jakie masz plany na przyszłość?
<laughs> Dożyć do 2021.
W sumie ja też. Żebyśmy mogli sobie wyjechać, coś zwiedzić albo pojechać w miejsca, w których byliśmy.
Albo się przeprowadzić z tego papierowego państwa gdzieś. W sensowne miejsce.
Bez polityki.
To nie jest polityka.
Dobrze, jedziemy dalej. Dziesiąte. Gdybyś złapał złotą rybkę, to o jakie trzy rzeczy byś ją poprosił?
WD, dziwki i lasery.
Naprawdę?
No.
Nie, no, a tak bardziej przyziemnie?
O pokój na świecie, o rozwiązanie kwestii głodu, zlikwidowanie wszystkich chorób na świecie.
No dobrze.
Nie zmieściłem w tych 10 minutach, to już wiesz.
No już jest 5.
No, a jest 10. pytanie.
No. <laughs> Dobra, 11. Jakie przedmioty w szkole najbardziej lubisz, lubiłeś, a których nienawidzisz, nienawidziłeś? No to chyba raczej w czasie przeszłym.
Języki obce lubiłem zawsze.
Lubiłeś języki obce, a nienawidziłeś fizyki?
To nie, że nienawidziłem, po prostu jej nie rozumiałem.
Aha, nie. Dalej. Dalej, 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 dalej. Co najbardziej cenisz u innych ludzi?
Wierność. Przede wszystkim.
I to się nie tyczy nie tylko przecież miłości.
Ja wiem, mówię ogólnie.
Aha. No przyjaźni też, tak?
Tak.
A ja co cenię? Prawdomówność. Chyba najbardziej. 13. Wybaczyłbyś zdradę?
Nigdy.
14. Czym jest dla ciebie miłość?
No i tu się pojawia filozofia teraz.
No to może być filozofia przecież, no to co to za problem?
Czym jest dla mnie miłość? Poczuciem szczęścia związanym z obecnością drugiej osoby w swoim życiu.
Że miłość daje ci szczęście, najkrócej mówiąc.
Pod warunkiem, że dana osoba przy mnie jest. Bo jeśli jej przy mnie nie ma, albo nie daj Boże jest z kimś innym, to mi w ogóle nie daje radości.
Mhm. Wtedy cierpisz.
Mhm.
Dobra, jadę dalej. Co robisz w czasie wolnym? Znaczy w wolnym czasie.
W tej chwili się obijam. No ale no, albo gram w coś, albo czytam coś, albo w sumie tyle na razie.
Jaką książkę przeczytałeś ostatnio?
Liczy się ta, której jestem w trakcie, czy ta, którą skończyłem ostatnio?
Nie no, skończyłeś chyba.
Ostatnia książka, jak przeczytałem...
<laughs> Jak pies jeździł koleją.
Nie. Nie czytałem tej książki w sumie.
Nie czytałeś?
Nie, to jest... Mimo że pozycja obowiązkowa, jak się jest małym, to ja tego nie czytałem akurat. Ostatnia książka, jaką przeczytałem... Proszę ja ciebie.
Szuka, szuka, szuka pamięci.
Szukam w pamięci, no. Znaczy, najprawdopodobniej był to któryś King, ale który? Outsider.
Aha, to jest ta książka, którą...
Tak, to jest książka, którą ostatnio przeczytałem w całości.
Dobrze. Jaka jest twoja ulubiona pora roku?
Zima.
Zima zgodnie. Dobra. Czym według ciebie jest szczęście?
Sytuacją, w której czujesz, że nie masz nic, co mogłoby cię zasmucić. Albo sprawić ci przykrość. Czy powinnaś się przejmować?
A jesteś w tym stanie teraz?
No, nie do końca.
A co ci przeszkadza, że nie czujesz się szczęśliwy?
No, tam parę takich drobiazgów na głowie.
Jakie jest najsilniejsze uczucie na ziemi?
Głód.
Jaka jest twoja ulubiona postać fikcyjna? Ja mam swoją ulubioną, mogę powiedzieć?
No.
Smok Smaug. Pinokio.
Czemu Pinokio?
No bo też jesteś drewniany.
Nie, tam zaraz. Wzorowali się na mnie. Nie, może hrabia Monte Cristo? Mówię się, że to był taki kozak straszny.
To dlatego, że był kozakiem.
Tak, był turbo kozak.
Dobrze. Kot czy pies?
Pies.
Pies, wiadomo. Jaką magiczną moc chciałbyś mieć?
Teleportacja.
Ulubiony aktor, aktorka.
<laughs> Samuel L. Jackson.
Nie, Margot Robbie.
Może. Mogę się zgodzić na to.
Tak. Jaki masz telefon?
Sony Xperia
Jaka?
E5.
Masz przyjaciela?
Wymyślonego.
Jak się nazywa?
Aloizy.
Gdzie mieszka?
Z nami.
Gdzie?
Na łóżku ze mną śpi.
Okej. Jakie kraje zwiedziłeś?
No, byłem w Niemczech, byłem w Czechach. Same takie przygraniczne. <laughs> Nigdzie dalej chyba nie byłem nigdy.
Mhm. Jaki jest twój ulubiony napój?
Chyba woda zwykła.
Co ty mówisz, że ty lubisz wodę najbardziej?
Mineralna.
No nie uwierzę w życiu. Przecież ty najwięcej tych kolorowych napojów wypijasz.
No najwięcej wody. Nieprawda, najwięcej wypijam wodę, te 5-litrowe baniaki.
No tak, no bo nie kupujesz tych, no ale no raczej jakbyś miał wybór, czy taki baniak wody, czy kolorowego, to byś wybrał kolorowy słodzony.
To bym wziął wodę.
No co ty?
No ile można takim kolorowym jechać, proszę cię?
No co ty?
No co ty?
Masz ulubiony serial lub film? I film.
Gladiator. No seriali tak raczej nie oglądam.
Jaka jest twoja ulubiona potrawa?
Pierogi.
Pierogi z czym?
Tam z kapustą.
Gdybyś miał zagrać w filmie, to o czym on by był?
Gdybym miał zagrać w filmie, to prawdopodobnie zagrałbym w porno gościa, którego żona go zdradza.
Jak wyobrażasz sobie piekło, a jak niebo?
No, jestem średnio wierzący, więc no, nie wyobrażam sobie takich rzeczy.
Masz motto życiowe?
Chyba nie.
Z czym kojarzy ci się słowo incepcja?
Z filmem o tym tytule.
Czym dla ciebie jest muzyka?
A czymś niezbędnym w życiu.
A co ci pomaga? Czym?
No, odciąć się od świata.
Ty lubisz tak się odcinać, nie?
Mhm.
Być sam. Jakie zdolności nadprzyrodzone posiadałby twój wymarzony bohater fantasy?
Potrafiłby się teleportować.
Aha, że jak ty, to i on.
No.
Okej. Co jest dla ciebie w życiu najważniejsze?
A Madzia.
Ja?
No.
No co ty? Tak?
No.
Myślałam, że pieniążki.
A zaraz potem nauka. Nauka jest najważniejsza.
<laughs> Nauka jest najważniejsza, no właśnie. <laughs> To fakt. Lubisz spędzać czas z rodziną?
Nie szczególnie.
Samotność czy towarzystwo?
Wolę posiedzieć sam.
Samotność. Radosław jest osobą, która jest, no jak to powiedzieć, egocentryczny?
No life.
No trochę to...
To chyba nie jest dobre pojęcie.
No ale to tak się skupiasz na sobie.
Świetnie no poszło.
Jaka jest twoja ulubiona piosenka?
The Light. Zespołu Disturbed.
A ja myślałam, że 100 lat, 100 lat niech żyje nam. Czy cukierki?
Cukierki.
A jakie?
Czekoladowe.
Czekoladowe z czekoladą, polaną czekoladą.
Oczywiście.
Dobrze, to masz tak samo jak Kamila, ona też kocha czekoladę.
No kto nie lubi czekolady?
No wiesz, no ja to tak... Trochę tak. Wolę sernik. Dobra, co dalej? Ile masz luster w pokoju? <laughs> 3.
Całą szafę. Cała moja szafa to są
Nie lubi na siebie patrzeć, a ma 3 lustra w pokoju.
Cała moja...
Cola, znaczy Pepsi czy Coca-Cola?
Pepsi. Team Pepsi.
Jesteś team Pepsi, tak?
Tak. Jestem za to szykanowany czasem.
Szykanowany przez kogo?
No, w pracy są sami Coca-Colowcy. <laughs>
<laughs> Jakiego koloru masz dywan w pokoju? Nie mamy dywanu? Żadnego?
W moim rodzinnym domu mam czarno-biały. Czarno-biało-szary właściwie.
Który ten, co u ciebie jest? To jest czarno-biało-szary?
No. Tak, ten frota taki.
Ja myślałam, że on szary jest.
Nie, czarno-biało-szary on jest.
No dobra, nieważne. O której godzinie się urodziłeś?
O Jezu. Wydaje mi się, że około 3 nad ranem, ale nie jestem pewien.
<laughs> Nie miałem zegarka wtedy.
No. Było ciemno, w każdym razie.
Było ciemno, nagle zrobiło się jasno. Zobaczyłem kupę ludzi i chciałem zrobić return. <laughs> Zgubiłeś się kiedyś w supermarkecie?
W galerii tak, w supermarkecie chyba nie.
Zgubiłeś się kiedyś w galerii?
No, raz mi się zdarzyło.
Co ty mówisz?
No.
I co było dalej?
No, znalazłem się.
Sam?
No, oczywiście.
Ulubiona postać z bajki.
A.
Quasimodo.
Tak, mój idol, kochany.
Tak?
No nie.
Smerfy, gumisie.
Pasi brzuch ze Smurfów.
Który to?
No chodził taki olbrzym i mówił, pasi brzuch głodny.
W jakiej pozycji śpisz?
<laughs> Zasypiam na boku, a budzę się różnie.
To prawda. Chrapiąc w niebogłosy.
Nie zawsze.
Jakie jest twoje hobby?
Czytanie książek.
Tylko?
No, granie w różne gry, na różnych platformach.
Chodzisz na zakupy.
Teraz jak jesteśmy zamknięci, no to raz w tygodniu zazwyczaj, a jak jest takie normalne
No ale załóżmy, że świat jest w normie, no to...
w normie, no to co 2 dni?
Na co zwracasz uwagę u innych blogerów, vlogerów? Chyba oglądasz jakichś vlogerów, nie?
Mało, ale raczej zwracam uwagę na to, co mówią i w jaki sposób mówią.
Czy poprawnie, tak?
Czy mnie nie nudzą.
Aha, czy cię nie nudzą, dobra. A na co zwracasz uwagę u mnie? No bo ja jestem vlogerką. Jakby nie patrzył.
Znaczy głównie na to, co mówisz i też w jaki sposób mówisz, bo najczęściej słucham cię przy pracy, więc nie patrzę na ciebie, tylko cię słucham.
Nie patrzysz na ekran, no, no. Co cię wkurza u ludzi młodszych od ciebie?
Młodszy ode mnie?
Mhm.
Że są pyskaci.
Że sobie pozwalają, tak?
Tak.
Malujesz się?
Od każdego ranka.
<laughs> Lubisz konie?
Uwielbiam. Jestem koniarą, że ho, ho.
<laughs> Byłeś kiedyś na kolonii obozie?
Byłem.
Jak było?
Super. Byłem prawie 3 tygodnie tam wtedy.
No i co robiłeś tam? Może opowiesz nam w innym filmie o tym.
No już tak słabo to pamiętam trochę, bo to byliśmy z jakąś wycieczką z Ukrainy.
Coś.
Jakby ja chodziłem do szkoły w mieście, a posłali nas na kolonię do miejscowości obok tak naprawdę.
Aha.
Więc ja równie dobrze mógłbym sobie pojechać do domu. <laughs> No ciebie.
Masz kogoś? Jak nazywa się twój przyjaciel?
Magdalena. Albo Alois, jak już mówiłem.
Ile czasu zajmuje ci przygotowanie się do wyjścia?
A, różnie zależy od dnia. Bo potrafię się zebrać w 5 minut, a potrafię się zbierać godzinę. <laughs>
Z powodu?
No, nie wiem, toalety, prysznic.
Mhm. Dobra. W jakim województwie mieszkasz? Nie mów. Haha. Jaka była ostatnia rzecz, którą kupiłeś?
Liczymy, jaką rzecz ostatnią dzisiaj włożyłem do wózka. Jak robiłem zakupy?
Czy zaraz, jaką była ostatnia rzecz, którą kupiłeś?
Ale ja kupiłem masę rzeczy dzisiaj, więc...
No. <laughs> No nie wiem, no załóżmy, ostatnia do wózka.
No nie, bo jeszcze potem robiłem w tym małym sklepiku, to wziąłem...
No to w tym małym sklepiku co brałeś? Brałeś mi to Fifi. I co jeszcze?
Tak, i twoje pasztety te małe.
Czyli jedzenie, no, jedzenie.
I coś jeszcze wziąłem tam, ale nie pamiętam, co to było.
No jedzenie to było. Dobrze, jaką masz teraz fryzurę? No.
Na Schopenhauera.
Bałagan. Długopis czy ołówek?
Długopis.
Jaką datę zapamiętasz do końca życia i dlaczego?
Datę moich urodzin? Bo każdy pamięta datę swoich urodzin.
Ale to chodzi chyba o to, że coś się wydarzyło, a nie, że data urodzin. Bo masz dobrą pamięć i pamiętasz ją.
To na przykład daty twoich urodzin?
A no, coś jest dla ciebie ważne.
No ty jesteś dla mnie ważna.
Muszę w trochę innej jakości teraz nagrywać, bo się przegrzał aparat.
Uhuhu.
Ale widzę, pan z BMW właśnie tutaj nam odjeżdża spod domu, także subcio, będzie hałasik, ale trudno. Jakie jest twoje najfajniejsze wspomnienie z wakacji? To może sobie razie zostawimy na kącik.
Może.
Może zrobimy filmik osobny. Jaki masz kolor ścian w pokoju? <laughs> O, to jest w ogóle jakaś finezja. Fioletowo, zielono, niebieski?
Owo.
To kogoś poniosło.
Coś w tym stylu.
<laughs> Coś poszło nie tak, jakaś chyba farba na promocji.
Nie wiem, może Dulux, Durów.
Jakie jest twoje ulubione warzywo?
Ulubione moje warzywo?
Mhm.
Cebula.
Czekaj, Radziu, pójdę po coś do picia. Cebula czemu?
Bo jest super. Jadłaś nigdy...
No ale czemu?
No bo jest dobra. Jadłaś nigdy surowej cebuli?
Jadłam i bardzo mi płakałam. Bo cebula mnie zawsze doprowadza do łez.
Bo jakby tajemnica tkwi w tym, żeby się nie angażować emocjonalnie.
Cebula nie wybacza, cebula nie rozumie. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Jaki jest twój ulubiony napój? To było chyba. Nie było?
Było coś w tym stylu.
Może wodę powiedziałeś.
No tak.
To coś chyba się powieliło.
Chyba że tu chodzi o jakąś herbatę, czy kawę, czy cokolwiek.
Chyba że ciepły może.
Nie wiem. Jak ciepło, to herbata.
Co? Herbata. Co znajduje się po twojej prawej stronie?
Umyte naczynia.
Trzepaczka do jaj! <laughs> Jaka liczba dominuje w twoim numerze telefonu? No wiesz? I ktoś sobie to może, wiesz, szybko, szybciutko rozpracować. Liczba pi. Byłeś kiedyś w sytuacji, że nie mogłeś wydusić z siebie żadnego słowa.
No wielokrotnie.
Spodnie czy spódnica?
Jeśli chodzi o mnie, to spodnie. <laughs>
Znalazłeś 50 zł na ulicy. Na co je wydasz?
A na książkę prawdopodobnie.
W jakiej sieci masz telefon? Was to obchodzi. W jakiej sieci? No chyba kogoś pogrzało.
To może to ten ziomek z chłopaków chce wiedzieć. Czy może do mnie dzwonić?
<laughs> Może. Czy masz na sobie coś niebieskiego?
Spodnie.
Spodnie ma niebieskie. Znajduje się przed tobą.
Aparat.
Znajduje się przed tobą.
Aparat.
Czyli Radosław analogicznie jest z mojej prawej strony właśnie o tu. O tu. <laughs> A tu na ekranie jest Sylwia. <laughs> Tak, którą pozdrawiamy. Oczywiście. Ha.
Bliżej.
Jakiego słowa nadużywasz?
O, trzeba będzie wypikać.
Nie.
<laughs> Ciu.
<laughs> Co? <laughs>
No jak zawsze ty się śmiejesz ze mnie, że jak coś się zepsuje, czy jakąś szokującą informację mi pokażesz, to tak patrzę i o ciu.
Dobra. Jesteś w związku?
Tak? Radzieckim.
<laughs> W związku przyczynowo-skutkowym.
Wypierasz się mnie?
No nie, no żartuję, no.
W związku chemicznym? Z siarkowodorem?
Jesteś tak, bo masz H2O w sobie. Śpiewać?
Nie. Ani trochę.
<clears throat> Nie aspirujesz na śpiewaka operowego, ani rockowego, ani disco polowego.
Ani nawet na prysznicowego.
<laughs> Łaciul. Tak mówisz często to słowo?
Ta już mnie wyśmiałaś dwa razy.
Napisałeś kiedykolwiek wiersz?
Nie sądzę.
Ja pisałam wiersz swego czasu. Farbowałeś kiedyś włosy?
Nie.
Nie, no nie farbowałeś.
No nie, no po co?
Jakie jest twoje ulubione wspomnienie z dzieciństwa? No to będziemy przy tych wakacjach chyba mówić o tych wspomnieniach z dzieciństwa.
Ewentualnie na inny film to jeszcze.
Chyba że masz jakieś. Znaczy no my ogólnie no chcę kontynuować ten kącik, Radziu. To będzie i dzieciństwo, i praca, wakacje, nie wiem.
No to leć dalej.
Znajomi, coś tam. Masz zwierzęta? Nie.
Niestety.
Kartka w linie czy w kratkę?
Kratka.
Byłeś kiedyś za granicą? No to już mówiłeś.
Byłem.
Jaki jest twój ulubiony kolor? Czarny.
Czarny.
Czarny jak węgiel. Jakie słowo denerwuje cię najbardziej?
Coś powtarzam chyba takie słowo i ciebie to denerwuje, ale co nie mogę teraz przypomnieć.
Już masz?
Dobra. Już się włączyło.
Nie znoszę, jak ludzie zdrabniają moje imię. Aż tak dociskają tą śrubę.
Radusiu.
Nawet nie próbuj.
Radzieńku.
To jeszcze od biedy, ale w twoim przypadku tylko.
Radusiu siuniuniu.
No, już przesadzasz.
<laughs> Prowokuję cię do uduszenia. Pokaż, jaki jesteś naprawdę. Trzy piosenki, które możesz słuchać zawsze i wszędzie.
Tak, i wszędzie?
Piosenka z Titanica, piosenka z Gladiatora, piosenka z Sabatonu.
Ty wymieniasz swoje?
Nie, twoje.
To dlaczego piosenka z Titanica?
No bo jest taka cool. O, mama do mnie dzwoni.
Nie, ale muszę się zgodzić, że muzyka Hansa Zimmera to jest po prostu dzieło sztuki.
Mhm. No jakie piosenki zawsze, wszędzie?
No, dobre pytanie. Jest ich za dużo, żebym wymienił trzy.
Piosenki Maryli Rodowicz.
Tak, Niech żyje bal, Mandaryna Every Night
I Sławomir!
i... Nie.
Nie, nie, ale serio, serio, my Disco Polo nie słuchamy, serio. Filmy. Gladiator.
Zielona Mila i Skazani na Shawshank.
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 <laughs> Chomik czy świnka morska?
Raczej chomik.
Czemu? Bo mniejszy i słodszy?
W sumie.
W sumie tak. Jaki masz kolor włosów? No to już każdy wie. Siwy. Góry czy morze?
Góry.
Jak chciałbyś mieć na imię? Mówiłeś mi kiedyś chyba.
No, że chciałem nazywać się Daniel.
Daniel? No. Co dzisiaj robiłeś?
Nic, absolutnie nic. Oprócz zakupów nie zrobiłem nic.
Na zakupach byłeś. I oglądałeś Koło Fortuny i Familiadę. Pozwoliłeś sobie na życie.
Tak, oddychałem. Czasem zdarzyło mi się mrugnąć. Od niechcenia poruszałem dłońmi. Stawiałem kroki na podłodze. Zginałem rzepkę. W sumie zrobiłem dzisiaj całą masę rzeczy. Nie wiem, dlaczego zawsze nazwali mnie nierobem.
<clears throat> Czego ostatnio szukałeś w Google? <laughs> Muszę powiedzieć naszą historię tutaj.
Co, jak się zabawialiśmy z Google Asystentem w trójkącie?
I śpiewał nam 100 lat.
Tobie śpiewał z tobą.
No, bo ja nie mam przyjaciół i wolę sobie gadać z Google Asystentem.
Tylko najpierw, ale nie wiem.
O której godzinie kładziesz się spać?
Zależy.
Rzadko się kładę wcześniej.
Co to jest?
Co już zrobiłaś?
Jakiś styl życia mi się włączył. Czemu?
Styl życia gnoja? Pej?
<laughs> Dobra. Dobra, bo to już końcówka. O której się kładziesz spać?
No, różnie.
Bo nie wychwyciłam.
Rzadko się kładę wcześniej niż 22, a
Często jest to pierwsza.
no zazwyczaj jest to pierwsza. Po pierwszej.
Czy w twoim pokoju znajduje się ramka ze zdjęciem? Jeśli tak, to kto na nim jest?
Nie, nie bardzo mam miejsca na takie rzeczy.
Masz parapet, Radziu, może tam stać ramka.
Nie, bo tam leżą
Jaki jest twój ulubiony kwiat?
lotosu.
Kwiat lotosu, tak?
Mhm. Pierwszy, jaki mi przychodzi na myśl.
Jakim zwierzęciem chciałbyś być? Hipopotam.
Wężem.
Czemu?
Mógłbym leżeć i iść jednocześnie.
Ulubiony kraj? Islandia.
No, myślę, że Islandia.
I ostatnie, setne. Zmieściłeś się w 10 minutach? Właśnie mija chyba 50.
Absolutnie nie. Absolutnie nie.
A na pewno 40. I co, Radosław? Dziękuję Ci bardzo za pytania. Znaczy właściwie za odpowiedzi na pytania.
Polecam się. Polecam się.
Proszę zostawić tutaj łapkę w górę, zasubskrybować kanał, jeśli Wam się podobało. Dla Radosława dać łapkę, żeby miał motywację, żeby chciał nagrywać.
W sensie, że ja? A myślałem, że ja mam.
Radosław też zostaw łapkę ze swojego konta. Zrób pozory, że lubisz moje filmy.
Lubię twoje filmy.
Lubisz moje wideo?
Mhm.
No to się cieszę.
Najbardziej te, na których mnie nie ma. Dziękuję, że oglądacie tę oto panią.
Dobra, pomachaj ładnie. Ściskamy, pozdrawiamy. Pa, pa!